Mam powiedzieć o owocach Ducha Świętego. Są one wynikiem współpracy łaski Bożej z wolnością człowieka. To jest jakby pierwsza myśl, która się pojawia. Czyli owoc Ducha Świętego jest wynikiem współpracy łaski Bożej i mnie samego. Czyli muszą się spotkać te dwie osoby, aby owoc nastąpił. I każdy człowiek może być pełen miłości, czyli może kochać, może być radosny, może być pełen pokoju, może być cierpliwy, uprzejmy, dobry, wspaniałomyślny, może być cichy, wierny, skromny, wstrzemięźliwy i czysty. Wymieniłem dary Ducha Świętego, owoce Ducha Świętego. Więc każdy człowiek z pomocą łaski Bożej może te owoce w swoim życiu wydać przez życie sakramentalne, przez modlitwę, przez pracę nad sobą i przez wypełnianie woli Bożej w swoim życiu. Tradycja Kościoła mówi o dwunastu owocach Ducha Świętego, a wymienia je wszystkie święty Paweł w liście do Galatów. Współczesne przekłady Pisma Świętego mówią w tym miejscu o dziewięciu owocach, natomiast jak wspomniałem, mamy ich dwanaście. Skąd ta rozbieżność? Ano stąd, że tradycja przejęła listę owoców Ducha Świętego ze starego łacińskiego tłumaczenia, tak zwanej Wulgaty klementyńskiej, i dlatego z tego tłumaczenia w tradycji mówimy o dwunastu owocach Ducha Świętego. Jeżeli weźmiemy Pismo Święte, choćby nasz przekład, no będziemy polski współczesny, będziemy mieli dziewięć darów, dziewięć owoców Ducha Świętego. Możemy je podzielić, te owoce Ducha Świętego, na trzy grupy. Będą to owoce Ducha Świętego w relacji do Boga, będą to owoce Ducha Świętego w relacji do bliźniego i trzecia grupa to owoce Ducha Świętego w relacji do siebie samego. Pierwszym owocem Ducha Świętego w relacji do Pana Boga to jest miłość. Miłość jako pierwszy owoc Ducha Świętego. Czym jest? To jest mój stosunek, czyli stosunek mojej duszy do Pana Boga.
To jest to wszystko, co jednoczy mnie z Bogiem. I to jest postawienie Go na pierwszym miejscu w moim życiu. On jest na pierwszym miejscu, On jest pierwszy. I to jest miłość jako owoc Ducha Świętego. Drugim owocem jest radość. Wypływa ona ze świadomości, że Pan Bóg mnie kocha, że Pan Bóg mnie potrzebuje i że Pan Bóg jest przy mnie obok. Cały czas. Nawet jeżeli to są sytuacje bardzo trudne, jest to może i cierpienie, Bóg jest obok mnie. Ta radość to również jest wynik wdzięczności mojego serca za każdy dar Boży. Za dobroć Boga, którą doświadczam na co dzień. Widzę to, czym jestem obdarowany. Dlatego jestem radosny. Bóg mnie obdarowuje, ja to dostrzegam i cieszę się. Jestem radosny. Okazuje się, że radość nie ma nic wspólnego z posiadaniem. Dlatego mogę być radosny, kiedy nie posiadam lub kiedy cierpię. Mogę być radosny. Trzecim owocem Ducha Świętego w relacji do Pana Boga jest pokój. A pokój to zgoda z Bogiem, zgoda ze samym sobą i zgoda z drugim człowiekiem. To jest pokój. Pokój jako owoc, trzeci owoc w tej relacji, którą mam z Panem Bogiem. Teraz sześć owoców Ducha Świętego w relacji do bliźniego. Pierwszym owocem jest cierpliwość. Czym jest cierpliwość? To jest ufne, ufne, ufne trwanie w nadziei i oczekiwanie na działanie Pana Boga w życiu, pozwalające przetrwać kryzysy i cierpienia. Mam ufność, że Pan Bóg działa, a ja potrafię cierpliwie przyjąć to, co przychodzi, nawet jeżeli to jest trudne i wymagające. Cierpliwość jest również takim znoszeniem siebie i innych w wadach i niedoskonałościach.
Doświadczam swojej własnej słabości, doświadczam słabości drugiego człowieka, który jest obok mnie i znoszę, przyjmuję. To jest cierpliwość. Kolejnym owocem w relacji do bliźniego, owocem Ducha Świętego, jest uprzejmość. Ma ona wymiar jednoczący i buduje mosty międzyludzkie. I to, co ważne, nie jest oznaką kultury osobistej. Tutaj nie o to chodzi, że ja jestem na wysokim poziomie kultury osobistej. Bardziej to jest szacunek i otwartość. Czyli ta uprzejmość wynika z wiary. Z tego, co Pan Bóg mi daje, jak ja to przeżywam. I objawia się bardzo często uśmiechem i słowami proszę, dziękuję, przepraszam. Tylko proszę zobaczyć, to jest takie bardzo ciekawe, to co ksiądz profesor mówił o tym, że zewnętrznie każdy to może mieć, prawda? I będziemy mówili na przykład o kulturze osobistej i o człowieku, który ma wysoką kulturę osobistą. Ale dla mnie to będzie wynik i działanie Pana Boga we mnie i moja praca wewnętrzna. I ja to nie będę robił właśnie dlatego, tylko dlatego, że mam wiarę. I z tą wiarą moją w tej relacji z Panem Bogiem widzę drugiego człowieka i tak odnoszę się do niego. Słowem i uśmiechem. Trzecim owocem jest dobroć. I to jest moja wewnętrzna gotowość do dobrego czynu zgodnie z wolą Pana Boga. To, to jest czynienie dobrych uczynków i dostrzeganie w drugim człowieku dobra. Czyli ja sam czynię dobro zgodnie z wolą Pana Boga, ale to dobro dostrzegam w drugim człowieku, widzę, ale także przyjmuję z wdzięcznością dobro mi wyświadczone. Czasem mamy z tym problem. Jak ktoś nam chce okazać dobro, okazuje się, że to też może być, czy jest owoc Ducha Świętego, kiedy ja potrafię to przyjąć. Dobroć, taka płynąca z serca, właśnie dobroć, która jest owocem Ducha Świętego, jest wyczuwalna przez innych i tworzy wokół taką atmosferę, która przyciąga. Chce się być z takim człowiekiem, chce się być obok niego.
Wspaniałomyślność to kolejny owoc Ducha Świętego w relacji do bliźniego. I możemy mówić, że to jest taka najdoskonalsza forma miłości bliźniego. Dzięki niej człowiek wierzący patrzy na drugiego człowieka z życzliwością i też życzliwie ocenia jego braki. Ta wspaniałomyślność, tą, tę wspaniałomyślność cechuje wytrwanie i takie nieustawanie w czynieniu dobra niezależnie od okoliczności. Czyli ma to taki wymiar długofalowy. Przekład w Wulgacie, tam było takie słowo długomyślność. Nie używamy teraz w języku polskim obecnie tego słowa, ale ono pokazuje właśnie, że ja jestem nastawiony na taką perspektywę dłuższego działania. Dłużej wobec takiego czy innego człowieka chcę okazać miłość bliźniego wobec niego. Kolejnym owocem Ducha Świętego w relacji do bliźniego jest cichość. I cichość oznacza skłonność do czynienia dobra bez rozgłosu. I to nie tylko wobec tych, których kochamy, ale również wobec osób nieznajomych, jak również oznacza ona przebaczenie złego, przebaczenie jakichś win i tłumienie niechęci, która może się budzić we mnie, jeśli chodzi o osobę, która na przykład mnie skrzywdziła. Kolejnym owocem Ducha Świętego w relacji do bliźniego jest wierność. Wierność to są czyny zgodne ze słowami. Tak mówię i tak robię. Wierność to trwanie przy podjętych świadomie i dobrowolnie zobowiązaniach pomimo przeciwności. Wierność kieruje się prawdą i przeciwstawia się kłamstwu. I nawet jeśli wierzący dopuścił się niewierności, to stara się wrócić na właściwą drogę, czyli drogę wierności. I jest to takie naśladowanie wierności samego Boga wobec drugiego człowieka. Przypominam, mówimy o owocu Ducha Świętego w relacji do bliźniego.
Trzy ostatnie owoce Ducha Świętego w relacji do siebie to skromność, wstrzemięźliwość i czystość. Skromność możemy wyróżnić jako taką skromność wewnętrzną i zewnętrzną. Skromność wewnętrzna to taka, taka prostota i uporządkowanie. Świadomość, że wszystko, co jako osoba potrafię i posiadam, jest darem Bożym. To nie jest moje. Dlatego wierzący, który cechuje się skromnością, nie będzie przeceniał ani nie doceniał swoich umiejętności. Będzie potrafił powiedzieć: tak, to potrafię. A na pochwałę ze strony drugiego człowieka podziękuję jemu samemu i Panu Bogu. Czyli to jest takie dostrzeżenie, kim jestem. Stanięcie w prawdzie, umiejętność podziękowania Panu Bogu i drugiemu człowiekowi. Jednocześnie jest ta ciągła świadomość, to jest dar Boży. Owszem, we współpracy ze mną jakoś tam jest tym owocem, ale przede wszystkim to dar Boga, który przyjąłem, z którym zacząłem współpracować i to jest owoc, efekt. Mówimy również o skromności zewnętrznej, która przejawia się w ubiorze, w postawie, w zachowaniu, w jakiejś wrażliwości i delikatności. To jest to, co możemy zauważyć, zaobserwować. Kolejnym owocem Ducha Świętego w relacji do siebie jest wstrzemięźliwość. Wstrzemięźliwość oznacza opanowanie, umiarkowanie, powstrzymywanie się od czegoś. Owoc ten pozwala rozsądnie korzystać z powierzonych sobie dóbr i zgodnie z ich przeznaczeniem. Korzystam z tego, co Pan Bóg mi daje, rozsądnie, z rozumem, rozważnie. I wstrzemięźliwość to również rozsądne korzystanie z dozwolonych przyjemności. Znowu możemy dodać z umiarem, ale czasem również wstrzemięźliwość będzie oznaczać rezygnację z tego, co jest przyjemne, czy z takiego dobra, z którego mogę korzystać, a ja z niego rezygnuję. I tutaj rezygnuję dla celów, czy z powodu celów podyktowanych miłością.
Mogę, ale rezygnuję. I wreszcie czystość. Dotyczy ona całego człowieka i wypływa z faktu, że nasze ciała są świątyniami Ducha Świętego. Dlatego cały człowiek ma służyć budowaniu Królestwa Bożego już tutaj na ziemi. Czystość wymaga szczególnej uwagi wobec naszych zmysłów, przez które może wejść grzech. Możemy mówić o czystości moralnej właśnie z tego względu, czyli o takiej czystości serca, która jest wolnością od zła, od grzechu, od podstępu. Wymaga ona ciągłej pracy, ponieważ nie zdobywa się jej raz na zawsze. Trzeba ją pielęgnować, utraconą odzyskać. I czystość jest, właśnie tak przeżywana czystość jest znakiem takiego autentycznego przeżywania faktu, że jestem świątynią Ducha Świętego. Jestem świątynią, jestem Jego mieszkaniem, jestem Jego domem, dlatego staram się o tą, o tę czystość serca, czystość wewnętrzną, czystość od grzechu. Każdy chrześcijanin, który żyje w stanie łaski uświęcającej, ma zalążek tych owoców. Każdy chrześcijanin, który żyje w stanie łaski uświę- uświęcającej, ma zalążek tych owoców. Pan Bóg daje wierzącemu w łasce chrztu i niewinności dziecka Bożego te zalążki owoców. Daje w łasce przychodzącego Ducha Świętego, który przychodzi w darach, daje te zalążki w łasce, którą możemy otrzymywać w sakramentach świętych. Wreszcie w łasce poznania i doświadczenia Jego samego, Jego miłości, Jego obecności. Ode mnie zależy, czyli ode mnie jako człowieka wierzącego zależy, czy i w jakim stopniu rozwinę te zalążki w moim życiu.
Początkowo to rozwijanie może przychodzić z trudem. Może to napotykać jakiś nasz wewnętrzny opór. Natomiast wytrwanie w postanowieniu przynoszenia owoców rodzi z czasem pewną łatwość ich wydawania. Czyli na początku jest pewien trud, pewne zmaganie się z samym sobą, jakby y, zmaganie się o to, aby zalążek stał się owocem. Natomiast później, kiedy ja już wchodzę na tę drogę, powstaje pewna łatwość. Oczywiście to nie jest tak, że to wszystko łatwo potem przychodzi, ale już wiemy, jak Pan Bóg we mnie działa, wiem, jak to, jak ja sam działam, z jakimi zmagam się przeciwnościami, przeszkodami, słabościami i wtedy to no, czujemy się jakoś pewniej w tym. Na koniec chcę zasygnalizować, że mogą pomóc takie trzy myśli w owocowaniu naszym. Po pierwsze, cenię sobie Pana Boga ponad wszystko i chcę poznawać oraz doświadczać Jego samego, Jego miłość i dobroć. Po drugie, chcę kochać Boga całym sercem i dla Niego chcę złożyć ofiarę z siebie, swoich przyzwyczajeń i egoizmu. I po trzecie, chcę kochać mądrze siebie i bliźniego.
Dziękujemy bardzo za te słowa. Chciałem tylko zaznaczyć, że mamy piętnaście minut teraz przerwy, od pół do będzie dalszy ciąg. Ja powiedziałem o korzeniu. Ksiądz Leszek powiedział o konarach. A tutaj była mowa o owocach. Duch Święty jest w nas. Głębokość tych korzeni, jakie są konary i jakie na konarach owoce. O tym będziemy rozmawiać za piętnaście minut.